Chciałabym zadać na początku pytanie, czy język, w ogóle język w wersji ortograficznej, graficznej i ortograficznej jest dany nosicielom tego języka zawsze, od zawsze, na zawsze? Przecież język polski zaczął być zapisywany wtedy, kiedy żadnych norm nie było. Tak? Zaczęto próbować zapisywać usłyszane zdania polskie, wyrazy polskie. Nie był to, rzecz jasna, taki język polski jak współcześnie, <clears throat> kiedy nie było żadnych norm, przez różnych twórców i przede wszystkim na początku zapisywaczy, przepisywaczy, bez posiadania reguł i zasad. Różnymi sposobami kombinowano literki pozyskane z alfabetu łacińskiego, tworząc z nich dwuznaki. Potem zaczęto dopisywać różne znaki, które dzisiaj nazywamy znakami diakrytycznymi. Kreseczki, kropeczki, ogonki pod literami. Grafia polska bardzo długo była wieloznaczna. Bardzo długo było tak, że jeden znak wykorzystywany był nie tylko przez różnych piszących, ale nawet przez tego samego piszącego do zapisania różnorakich dźwięków. Do dziś uczymy tego studentów na początku, na filologii polskiej, na początku gramatyki historycznej, że jeżeli czytamy te pierwsze teksty zapisane po polsku, to musimy trochę się domyślać, wiedząc, o czym mniej więcej jest ten tekst, domyślać się, co te wyrazy znaczą. W tysiąc czterysta czterdziestym roku wyszedł, pojawił się pierwszy traktat o ortografii polskiej autorstwa Jakuba Parkoszowica. W tysiąc czterysta czterdziestym roku. Potem bardzo wielu piszących, przepisywaczy i drukarzy, bardzo dużo mówi się o tym, jakie wielkie znaczenie dla, dla kształtowania się grafii polskiej mieli drukarzy. Podejmowano różnorakie sposoby, podejmowali oni różnorakie sposoby ujednolicania. Powstawały następne traktaty ortograficzne. Ja ich oczywiście nie będę tutaj wymieniać, ponieważ nie o kształtowaniu się grafii języka polskiego mamy tutaj mówić.
Ale wyraźnie mówi się w książkach, w artykułach, w podręcznikach do historii języka polskiego, że nie wszyscy chcieli się do tych ustalanych zasad stosować. Mnóstwo było takich sytuacji, że ci piszący, ci drukarze postanawiali trochę po swojemu zapisywać te teksty. Czy Państwu nie przypomina ta sytuacja trochę dzisiejszej sytuacji na Śląsku? Też nie wszyscy chcemy, pisząc, używać tych liter, które gdzieś kiedyś zespół ślabikorzowy czy, czy osoby piszące, które, które ustaliły ten sposób pisania. Reformy ortografii, zmiany reguł trwają do dzisiaj. Przypomnę chociażby rok tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty z ogromną reformą ortografii polskiej, gdzie dopiero między, między innymi dopiero wtedy zamieniono pisownię Yja z Maryja na I A, na Maria. Dopiero w trzydziestym szóstym roku, czyli niespełna sto lat temu. Przypomnę rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Niedawno, ledwo co, dwadzieścia pięć lat temu, kiedy dopiero wtedy ustaliliśmy nową, aktualnie obowiązującą pisownię nie z imiesłowami przymiotnikowymi. Cały czas trwa ustalanie reguł języka polskiego, szczególnie tych reguł arbitralnych. A proszę Państwa, zaczęło się, jak wyliczyłam, od tego tysiąc czterysta czterdziestego roku, pięćset osiemdziesiąt cztery lata temu. Wtedy zaczę-, zaczął język polski się normatywizować, zaczął, zaczął się kodyfikować, a nadal te zmiany trwają. Zresztą w wielu językach świata, no należało powiedzieć we wszystkich językach świata, ciągle takie reformy się dokonują. Kaszubi e, ustalali reguły swojej pisowni około połowy dziewiętnastego wieku, czyli wtedy, kiedy, kiedy zaczął swoją działalność Florian Ceynowa, czyli sto pięćdziesiąt lat temu. My zaczęliśmy przecież no, z ledwością dwadzieścia pięć lat temu, niespełna trzydzieści lat temu, więc naprawdę trochę musi potrwać, zanim te reguły dokładnie poustalamy, a będziemy to robić bardzo długo i myślę, że za <laughs> mojego życia na pewno nie nastąpi ten etap, nie nastąpi ten moment, w którym można by powiedzieć, wszystko już ustaliliśmy. Kształtowanie grafii musi trwać. Nawet wtedy, kiedy język ma prawnie zagwarantowany status, czy to języka narodowego, czy to języka etnicznego, języka mniejszościowego, języka urzędowego, państwowego, zagwarantowany w konstytucji, kształtowanie się grafii musi trwać, co właśnie pokazywałam, tak? Jest Cały czas dokonują się reformy ortografii. Mamy wszyscy nadzieję, albo przynajmniej w większości mamy tę nadzieję, że za chwilę śląski uzyska status języka regionalnego, będzie mieć status prawnie zagwarantowany i cały czas będziemy musieli pracować nad tym, abyśmy wszyscy w piśmie przynajmniej mieli taki sam język. Proszę Państwa, nie chciałabym wiele dzisiaj mówić, bo kilkakrotnie się już na ten temat wypowiadałam, ale jednak kilka uwag chcę powiedzieć na temat tego, czy można uznać śląski za język, za język regionalny. Nie chcę już tutaj przytaczać argumentów, które wielokrotnie większość z Państwa słyszała o tym, że nie ma językoznawczego precyzyjnego kryterium do oddzielania języka od dialektu. Chciałabym jednak przytoczyć kilka wypowiedzi dialektologów, najważniejszych, najbardziej znanych polskich dialektologów, którzy o śląskim się wypowiadali. Jako pierwszą przytaczam wypowiedź Kazimierza Nitscha, który powiedział kiedyś, napisał, że wzięty jako całość Śląsk nie ma pozytywnych, znamionujących go właściwości językowych. Za taką uznać można chyba tylko je w wyrazie jegła. Miał tutaj na myśli to, że nie mamy takiej cechy w śląskim, która byłaby absolutnie inna od pozostałych dialektów, tak, bo o dialektach Kazimierz Nitsch mówił. Uwagi możemy tutaj mieć. Po pierwsze, być może nie przyjrzał się tej śląszczyźnie odpowiednio uważnie. Być może nie, nie zobaczył wszystkiego tego, co my, co potem następcy po nim i co my dzisiaj w tej śląszczyźnie widzimy. Dalej chciałabym pokazać takie wypowiedzi. Wydaje się, że jednak ta śląszczyzna nasza w całym swoim rozwarstwieniu na podregionalne odmiany jest jednak wystarczająco odrębna od mowy innych regionów Polski i od języka ogólnopolskiego. Zresztą tutaj przytaczam dwie następne wypowiedzi Karola Deyny i Alfreda Zaręby, który, którzy dość wyraźnie sugerują, że powszechne, intuicyjne jest przekonanie o silnej odrębności Śląska, które zresztą od ich czasów, od czasów jak oni to napisali, powiedzieli, widzą Państwo rok siedemdziesiąty trzeci, rok sześćdziesiąty pierwszy, jeszcze bardziej się utrwaliło. Pisał Karol Deyna: Odrębność etniczno-językowej krainy, która stała się kolebką śląskich innowacji językowych, sięga czasów przedpiastowskich. Pogrubiłam to, wyboldowałam, aby wyraźnie to było widoczne. Sięga czasów przedpiastowskich, kiedy to poszczególne ugrupowania plemion śląskich, względnie ich zespoły zajmowały dolinę górnej połowy Odry po ujście Bobru. Zaremba pisał, że większość cech wymawianiowych spotyka się wprawdzie w różnych innych dialektach polskich, co stanowi jednak o tym, że dialekty śląskie traktuje się jako osobną grupę gwarową, osobny region. Odpowiedź na to pytanie brzmi: istotą odrębności jest określony zespół cech wymawianiowych w takim układzie typowy dla Śląska i poza nim niespotykany. Wyraźnie pokazują tę odrębność. Nazywa to Zaremba odrębnością grupy dialektów śląskich, ale proszę Państwa, on nie mógł wtedy, ja jeszcze raz będę do tego dzisiaj wracać, nie mógł wtedy tego nazywać inaczej niż dialektami, bo pojęcie języka regionalnego wtedy w takim znaczeniu, jakie je znamy dzisiaj, w ogóle nie istniało. Zatem tak, na to popatrzmy, mówi o wyraźnej i silnej odrębności, czyli być może dzisiaj spojrzałby na to jeszcze inaczej. Przyjrzyjmy się szybciutko dwóm, trzem takim odrębnościom, które, które nam powiedzą, czy, czy, te, czy, te, czy śląski jest wystarczająco odrębny, wystarczająco inny, aby uznać go za język. Ja bardzo często pokazuję, czas, pokazuję czasowniki. W czasie teraźniejszym, tak, kiedy ogólnopolskie S ogonkiem, w tych miejscach, gdzie jest to S ogonkiem, wymawiane jest tutaj na, jako A, na Śląsku Opolskim jako A nosowe, o cieszyńskim tutaj jeszcze w tej chwili nie mówię, ale przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na pierwszą osobę liczby pojedynczej czasu przeszłego, czyli to nasze urodziłech się, chodziłech, podziwiołch, wiedziołch, dostołch i tak dalej, i tak dalej. To, proszę Państwa, pozostałość, pozostałość po dawnej cesze, sięgałabym tutaj tych czasów właśnie przed, jak to dialektolodzy mówili, po dawnej cesze, której nie ma w polszczyźnie. To pozostałość po aoryście, po jednym z dwóch możliwych czasów przeszłych z kilku, ale dwóch takich podstawowych, które zostawiły ślady w polszczyźnie, między innymi z dwóch czasów przeszłych po aoryście, który mówi o jednokrotnej, dokonanej w przeszłości akcji.
który w polszczyźnie nie zaistniał. Jak mają Państwo tutaj na tym, na tej planszy napisane w tym ostatnim akapicie, w najstarszej fazie rozwojowej polszczyzny formy te należą do wyjątkowo spotykanych archaicznych szczątków. Naliczono ich dwadzieścia sześć w całej historii polszczyzny. dwadzieścia sześć. Tych właśnie form, które przed chwileczką pokazywałam. Po śląsku używa się ich regularnie, w pierwszej osobie liczby pojedynczej czasu przeszłego, czy w rodzaju męskim, czy żeńskim, tak, widziałach, widziołch i tak dalej, widziołech, widziołżech. Te formy ciągle występują, więc są one cały czas obecne. Jako drugą cechę chciałabym wskazać jedną z cech wymawianiowych. Często mówi się, że coś można nazwać językiem wtedy, jeżeli ma odrębny system od innych, od innych systemów językowych, nie pojedyncze elementy, pojedyncze głoski, pojedyncze wyrazy, ale że coś w systemie jest zupełnie odrębnego. Twierdzę, że system samogłoskowy śląski jest odrębny od systemu zarówno innych odmian regionalnych na terenie Polski istniejących, ale i od języka ogólnopolskiego. Trzy lub dziesięć jest samogłosek pochylonych, dziesięć to różne warianty tych samogłosek pochylonych, trzy systemowe. E pochylone, A pochylone, O pochylone, czyli głoski, które wymawia się między E a Y, między A a O, właściwie dzisiaj zrównane z O, no i ta głoska, która jest ciągle słyszalna w śląszczyźnie, O pochylone U, czyli głoska pośrednia między O i U. One są systemowe, to jest odrębność systemowa, ponieważ, ponieważ one powodują zmianę znaczeń wyrazów. Jeżeli powiemy biuły z tym O pochylonym, to znaczy to, że ktoś kogoś uderzał, tak, że się biły. Bioły to jest kolor biały. Piął, czyli on y, pił. Pioł to znaczy, że kogut piał i tak dalej, i tak dalej. Innym przykładem wymawianiowym różnicy, którą powoduje sposób wymowy, jest ciągłe utrzymywanie się miękkiego zi i si, które, które zapisywane jest w polszczyźnie jako R Z. Czyli czy mnie jeszcze pamiętasz, ale cimie to znaczy, że on coś dzierży, ma w ręku. Czysta to jest, to jest coś, co nie jest brudne, czysta to jest trzy z dwoma zerami. Zatem widzimy tutaj, że znajdziemy w śląszczyźnie takie, takie elementy różnicujące.
I drodzy Państwo, yy, chciałabym teraz właśnie zadać to pytanie, że skoro widzimy tę silność, silną odrębność mowy na Śląsku, widzieli ją też dialektolodzy, których cytowałam, to chciałabym stwierdzić, że być może oni użyliby pojęcia język regionalny, gdyby to pojęcie wtedy istniało. Skoro tak mocno podkreślają tę odrębność, to znaczy, że można by się spodziewać, że w zmienionych warunkach prawnych, w zmienionych warunkach e, opisu języków i oni w tym, w tym, w śląszczyźnie widzieliby język regionalny. Aby jednak śląszczyzna w pełni zasłużyła na status języka regionalnego, wymaga się od niej, zresztą podobnie jak i od innych języków regionalnych, wpisania jej do dokumentów ratyfikacyjnych Europejskiej Karty i ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz o języku regionalnym, która wtedy stałaby się ustawą o językach regionalnych. Oczywiście tego chcemy, aby się to mogło stać. Twierdzono bardzo długo, muszą się dokonać kolejne etapy kodyfikacji, ale te etapy już się chyba dokonały. Bardzo często przytacza się w literaturze slawistycznej etapy kształtowania normy wymienione przez Radowanowicia. Tutaj za Robertem Bońkowskim wymieniam te kolejne etapy selekcji, wybór normy, mamy to za sobą. Chyba zdecydowana większość piszących zgodziła się na tę normę ślabikorzową, deskrypcji, czyli opisu normy, też to już zaistniało, kodyfikacji, czyli zawężania normy i tak dalej, i tak dalej, aż do kultywacji, ewaluacji. Ewaluacji będzie, jak mniemam, dokonywała Rada Języka Śląskiego między innymi, i rekonstrukcji, czyli reformy. Oczywiście reformy muszą się dokonywać, bo bardzo wiele rzeczy sprawdza się dopiero w trakcie y, używania. Y, W zasadach pisowni staraliśmy się zdecydować na y, różne decyzje podejmować. Proszę Państwa, tutaj tak, górnośląski ślabikorz już wielokrotnie był dzisiaj pokazywany. To ten pierwszy, pierwszy elementarz, który, za którym, mam nadzieję, pójdą inne podręczniki, tak, bo to podręcznik, literatury mamy bardzo wiele, podręczników jeszcze nie tak dużo. Jeżeli chodzi o opis normy, chciałabym przywołać swój własny artykuł, który kiedyś opublikowałam w Socjolingwistyce, który właśnie spisywał te normy ortograficzne, które, przyję, które przyjęliśmy, tworząc górnośląski ślabikorz, ale powstały, niedawno zostały wydane zasady pisowni języka śląskiego Henryka Jaroszewicza. Bardzo wiele tekstów literackich posługuje się tą pisownią.
Proszę Państwa, mieliśmy dylematy w czasie ustalania zasad pisowni, między innymi o dodatkowe litery. Do dzisiaj trwają spory, kiedy jesteśmy na spotkaniach bardziej lub mniej towarzyskich, ludzie się ciągle spierają, czy tych liter powinno być więcej, takich odrębnych od polszczyzny, czy ich powinno być mniej, więcej, bo wtedy pisownia tworzy wrażenie silnej odrębności. Nawet były takie pomysły, żeby przejąć, zamiast dwuznaków przejąć ptaszki i daszki stosowane chociażby w języku czeskim, aby oderwać się od tej tożsamości z, tożsamości ze, z pisownią polską. Druga tendencja, może jednak nie twórzmy tak wiele odrębności, bo trudno się będzie tej pisowni uczyć, a chcielibyśmy dać tę pisownię śląską nie tylko dzieciom w szkołach, one się nauczą, skoro się będą uczyły od początku, ale także tak, tym, którzy przez całe życie godają po śląsku, a, no, a teraz chcieliby się trochę poczytać w tym języku. W rezultacie zdecydowaliśmy się na trzy i ewentualnie czwartą literę. Pierwsza z nich to właśnie ozna- na oznaczanie dźwięku nazywanego o pochylonym, czyli, czyli tej głoski pośredniej między O a U, która, która występuje nie tylko w miejscu, w miejscu w takim, w którym dzisiaj w polszczyźnie jest u zamknięte, ale także w różnych innych sytuacjach. Zastanawialiśmy się długo, czy nie należałoby użyć historycznie funkcjonującej literki O z, ze znakiem diakrytycznym pochylonym w prawą stronę, ale stwierdziliśmy, że nie byłaby to dobra sytuacja, ponieważ mnóstwo osób, które nie znają śląskiego, a chciałyby ten tekst przeczytać w myśli na głos po śląsku napisany, mogłoby to czytać jako U, tak jak to jest w ogólnej polszczyźnie, więc zdecydowaliśmy się na stworzenie odrębnego znaku. Drugim takim znakiem jest O z daszkiem wygiętym do góry, które ma oznaczać tak zwane olabializowane. Na początku wyrazów bardzo często po śląsku, w, w, w śląskim występuje ł, czyli mówimy ło zamiast o. Nie jest to obligatoryjne w śląszczyźnie. Bardzo wiele tekstów spisanych z mówienia pokazuje, że czasem mówi się ojciec, a czasem ojciec, czasem oko, a czasem łoko, czasem okno, czasem łokno. Zatem zdecydowaliśmy się stworzyć literę, która zastąpi obie te wymowy. Jeżeli ktoś ma w swoim idiolekcie, w swoim własnym języku mówienie ło, no to będzie to czytał jako ło. Jeżeli tego nie ma, no to będzie czytał o. Jest to ułatwienie także dla słowników, abyśmy, abyśmy mogli w jednym miejscu słownika wstawiać te wyrazy, a nie trzeba byłoby za każdym razem każdego takiego wyrazu, jak na przykład owo, owo, uwu ojciec albo łoko, nie musielibyśmy wstawiać tego dwa razy. No i wreszcie litera, która ma oznaczać A pochylone, które w dużej części Górnego Śląska wymawiane jest jako O, tak, godać, chociażby same, samo nasze godać, a na Śląsku Opolskim, na Śląsku Północnym jest to, jest to wymawiane w formie dyftongu, zresztą dzisiaj trochę już zanikającego. Litera, którą właśnie ci, którzy znowu mają do czynienia z taką śląszczyzną, która tego dyftongu nie ma, mogą ją, mogą w tym miejscu wymawiać właśnie niedyftongiczne o, ci z wymowy dyftongicznej mogą, mogą to wymawiać. No i ta czwarta litera, która budziła wiele wątpliwości, a unosowione, które jest też charakterystyczne dla Śląska Opolskiego, dla Śląska Północnego. Też z tego, co mówią badacze Opo- Ślą- Śląszczyzny Opolskiej, trochę zanika i zaczyna być wymawiane ustnie, ale znowu ta tylda nad, nad literą A mogłaby służyć temu, że ci, którzy mają owo ą, tak, widzą, dziąchą, mogą to nosowe wymawiać, ci, którzy wymawiają ustnie, mogliby wymawiać ustnie. Tutaj problem jest ze Śląskiem Południowym, ze Śląskiem Cieszyńskim, znaczy oczywiście uwielbiamy Śląsk Cieszyński, natomiast problem zapisu, ponieważ wszystkie te inne cechy, o których mówiłam, da się jedną literą zastąpić, tutaj nie, bo tutaj wyraźna jest odrębność z tym ym. Pozwoliłam sobie przytoczyć dwa fragmenty, dwa fragmenty z Małego Księcia, tak, zrychtowanego na cieszyńską rzecz przez Tomka Sochackiego i przełożonego na śląski język przez Grzegorza Kulika, gdzie, gdzie mówi Mały Książę, nie wierzę ci albo nie wierzym ci. My wszyscy wierzymy, że uda nam się to pogodzić, że możemy stworzyć taką normę, która obejmie wszystkie śląskie regiony. Przecież możemy sobie dopuścić, to jest moja idea, żebyśmy dopuścili od razu pewne odrębności regionalne między tymi dużymi częściami Śląska i na pewno, na pewno sobie z tym poradzimy. Mamy jeszcze wiele do zastanowienia się, tak? Nie do końca wiadomo, co zrobić z taką sytuacją, tak? Czy, czy mamy dopuścić wszystkie te możliwości, czy godołech, godołch, joch godoł i jorzech godoł i godorzech, czy to są wszystko formy równorzędne, czy one się powinny w normie znaleźć. Co zrobić, tu cały taki zestaw, którego nie będę odczytywać, z germanizmami, czy zbliżyć je do tej oryginalnej pisowni niemieckiej, czy jednak wyraźnie pójść w kierunku spolszczenia czy zesłowiańszczenia tej pisowni.
Czy śląski język regionalny musi być jednolity? To to, o czym już mówiłam przed chwileczką. Czy powinniśmy formułować zasady, które będą obligatoryjne dla całego Śląska, czy też dopuścić wariantywną regionalną wymowę, a tym samym wariantywną regionalną pisownię. Proszę Państwa, ostatni etap kodyfikacji, który pokazywałam, reforma. Będziemy teraz oglądać to, co do tej pory stworzyliśmy, będziemy to reformować i tym samym dopełni się etap o kodyfikacji śląskiej ortografii. Dziękuję pięknie.